Co jest?
Loku, no, to ja na ostatnim streamie.
Jaki jest symbol chemiczny wodoru?
To jest facet!
Wodór?
Sorry.
Patrz na twoje imię i nazwisko. Masz jakieś inne korzenie.
Japońskie.
Fajnie.
O te TikToka.
Zajebiście. Siema!
Myślałem, że Eka wbija, ty. Tak samo Eka by wbił. Pa.
Kocham tych pozytywnych świrów, stary.
Fajnie.
Wiesz, jak to wygląda?
Pa.
Kocham ich.
Siema!
To są najbardziej pozytywni ludzie.
Jazdunia! Jazdunia!
Patrz. Ja ci pokażę, jak oni wchodzą. Kocham ich. To jest tak. On wchodzi na ten casting, nie? Ja ci nawet oddalę kamerkę.
Mati casting, dawaj.
Wow, siemanko, cześć, jestem Adam. Cześć, jak słychać? Cześć, cześć, Adam, Adam, cześć, cześć. No i co tam, jak tam? Ta, przyjechałem z Wałcza, znacie Wałcz. Możecie mnie kojarzyć, nagrywam na TikToku. Ta seria mega zajebistych rzeczy, którą nazwałem Zajebiste Rzeczy razem z Adamem z Wałcza. Siemano, o.
Chyba zwałcza, to zwały mam z ciebie, chłopie.
No dobra. Jakie tam jest pytanko? Moje zainteresowania. Moim zainteresowaniem jest TikTok, social media, Instagram.
I mówiłem, że lubię robić zdjęcia?
Lubię robić zdjęcia, w zasadzie to lubię, jak mi robią zdjęcia, ale generalnie kurwa kocham całe social media. Myślę, że nadaje się do tego projektu na maksa.
Umiem zrobić wszystko.
Opór. Także, no zrobię wszystko, mam zrobić salto? Mogę? Bo ja umiem salto, serio. To macie.
Ktoś pytał, czy umiem zrobić salto?
Kurwa. Aj, no nie wyszło, ale blisko było, no. Such a fajne salto.
Oni tak, mam zrobić salto? On nikt nie pytał, oni, dobra, to zrobię.
Dobra, dobra, co mam jeszcze zrobić? Czekaj, wsadź to sobie w dupę? Dobra, patrz. Oj, wyciągnąłem buzią, ale jestem crazy. Dobra, oglądamy to, kurwa.
To było mocne. Mam sobie to wyciągnąć buzię.
Fajne.
Masz pozytywną energię.